Witamy wszystkich serdecznie na kolejnym wirtualnym stoisku w ramach Kongresu Jagodowego 2021. Tym razem jesteśmy na stoisku firmy AS CROP i mamy okazję poznać, przywitać się z Pierrem Boulez. Cześć Pierre.
Dzień dobry.
Pierre, rodowity Francuz, jak to się stało, że jesteś w Polsce i tak mówisz dobrze po polsku?
No dobrze, ja nie wiem, ale pracujemy tutaj w Polsce od 7 lat teraz.
Od 7 lat.
No i żona jest Polką, tak.
Rozumiem, że to dzięki żonie znasz ten dobrze ten język i zostałeś w Polsce.
No trochę, <laughs> tak. Zostajemy w Polsce na pewno.
Widzicie, kochani, to jest siła polskiej kobiety. Pierre, idea wirtualnego stoiska mówi, iż chcemy poznać precyzyjnie Twoje produkty.
Mhm.
Masz tutaj dwa produkty, które fenomenalnie się wpisują w naszą technologię zero pozostałości.
Tak.
Od czego zaczniemy? Julietta czy Romeo? To jest taka piękne połączenie, literackie połączenie Romeo i Julia.
Tak. No właśnie, no.
<laughs>
Ale są dwie fungicidy rejestrowane w Polsce. Romeo był rejestrowany 2 lata temu. To już było sprzedane rok temu w Polsce i mamy rejestrację dla Julietta 6 miesięcy temu. No i zrobiliśmy kilka prób w Polsce. To są dwie fungicidy w bazie drożdży, to nowa substancja aktywna. Romeo i Julietta to są drożdże, ale różne drożdże. Na przykład dla Romeo to jest obojętne drożdże, a dla Julietta to jest żywe drożdże.
Dobrze, to zacznijmy od Romeo.
Tak.
Romeo jest, tak jak powiedziałeś, fungicydem zarejestrowanym w Polsce w których gatunkach?
No, to jest na truskawki, na malina, na borówka i też na kilka warzywa.
Na truskawkę. Dobrze. I to są drożdże w formie nieożywionej.
Tak jest, tak.
To jest ekstrakt z drożdży.
To jest sian komórkowy, dokładnie, tak.
Dobrze. Powiedzmy, jaka jest rola tego preparatu i jak mamy go stosować.
No ten produkt to stosujemy jako 100% prewencja na przykład.
Prewencja.
Prewencja, tak. I jaki ma wpływ Romeo na roślinę, to buduje odporność rośliny.
O właśnie, to jest ważne. Kochani, w technologii zero pozostałości, którą my w tej chwili tworzymy i którą praktycznie już stworzyliśmy, którą teraz będziemy w tym roku walidować, testować, jednym z najważniejszych czynników jest właśnie budowa nabytej odporności systemicznej, tak? Czyli tego SAR. Czyli podawanie regularnie roślinom czynnika, który będzie wpływał na ekspresję pewnych genów, które powodują naturalną odporność.
Tak.
I do tego służy Romeo.
Tak. I Romeo działa głównie na genów PR4 i PR1. To PR4 to głównie przeciwko szara pleśń, a PR1 to głównie mączniaków głównie.
Rozumiem. Czyli stosowanie Romeo najbardziej uodparnia roślinę na szarą pleśń i na mączniaka.
Tak.
To w zasadzie dwie najważniejsze, najgroźniejsze choroby w uprawach jagodowych.
Ale musimy też powiedzieć, że na przykład na truskawki, na malina, na borówka mamy rejestrację Tylko na szara pleśń, dlatego to jest główny problem, był główny problem w tym roku i na warzyw mamy rejestrację na szara pleśń, ale co jest ciekawe dla Romeo, to jest ten spektrum działania produktu, który jest bardzo szerokie.
Tak. Umówmy się tak, rzeczywiście etykieta rejestracyjna mówi o presji, o chorobie szara pleśń, ale tak jak powiedziałeś, jeżeli ten produkt zadziała również na ekspresję innych genów powodujących odporność, wzbudzających odporność na inne choroby, no to tylko jest na plus.
Tak. Mhm. Tak.
To jest szersze spektrum.
Tak, no, na pewno.
Jak często i od kiedy mamy go stosować?
No jeśli na przykład mówimy o truskawki, no dawka mamy od 0,25 do 0,75 kilograma na hektar, tak.
Kilograma na hektar. I to jest we wszystkich jagodowych, tak? Czy w truskawce tylko?
No to na truskawki dawka to 0,5 do 0,75. Wszystko zależy, jaki program chcemy zrobić, czy chcemy tylko Romeo, czy chcemy mieszać razem z fungicidami, dlatego to jest możliwe mieszać z fungicidami. Kiedy Romeo jest stosowany solo, dawka to pełna dawka 0,75, a razem z fungicidami inny fungicid to jest 0,05 kg hektar.
Właśnie, tutaj podkreślmy, że jest to wyciąg z drożdży, jest to forma nieożywiona.
Tak. Mhm.
Nie stoi nic na przeszkodzie, żebyśmy to zmieszali z fungicydem, tak?
Tak, żadny fungicid, żadny insektycyd.
A z insektycydem też możemy mieszać.
Też możemy, tak, też możemy.
Rozumiem, że każdy nawóz również tu możemy dodać i to w ogóle nie będzie reagowało z nawozami.
Tak, nie ma problemu.
Bardzo dobrze.
Nawet z miedzią możemy stosować, to nie ma problemu.
No to właśnie, to jest ważne, żeby nam to dobrze współgrało z innymi agrochemikaliami i żeby nam to nic nie kolidowało.
No.
Kiedy stosujemy, kiedy zaczynamy i jak często bloki Romeo?
Na etykieta możemy stosować 8 razy Romeo. To znaczy, że możemy stosować raczej często ten produkt. No, zrobiliśmy kilka prób od 3 lat, zrobiliśmy próby w Polsce i z Romeo stosujemy podczas kwitnienia. To znaczy 2 do 3 razy podczas kwitnienia. Zależy od presji oczywiście, zależy od całego programu roślin.
Ja tutaj dodam, że od 2 lat również współpracujemy z Pierrem i również w ramach doświadczeń doradcy jagodowego testujemy zarówno Romeo, jak i Julietta i w tym roku ogromnej presji chorobowej, w tym roku, gdzie w czasie zbioru w czerwcu mieliśmy tylko w okolicach Lublina 6 dni bez deszczu, gdzie presja była katastrofalna, nawet na poletkach bardzo intensywnie chronionych chemicznie, te dwa preparaty się tam ładnie sprawdzały. My te badania podłączymy gdzieś tutaj do naszego wirtualnego stoiska i one będą.
Dobrze, to może słów kilka na temat drugiego produktu, bo niby mówimy Romeo i Julia, tak? Ale to jest, <laughs> ta Julia jest całkiem inna, tak, od Romeo. No, tak powinno być w zasadzie.
<laughs> No to inna formulacja. Najpierw na Romeo to była formulacja WP, czyli prosty proszek. Dla Julietta jesteśmy na formulacja WG. Mamy rejestrację też dla Julietta.
I powiedzmy od razu, to jest forma żywa.
Tak. Żywa, tak.
Tak, to jest żywy grzyb jaki?
To jest Saccharomyces cerevisiae, szczep LAS 02.
Okej.
Być może możemy powiedzieć kilka słów o producenta, tak?
Tak. Pierre, ty mów, a idea wirtualnego stoiska jest taka, że my to otwieramy, pokazujemy plantatorom.
Tak. Dobrze, okej. No. Mhm.
Ja to tutaj do zlewki wsypię troszkę, pokażemy, jak to się ładnie rozpuszcza, tak?
Okej, aha.
Powącham, wprawdzie pracujemy nad technologią, żeby plantatorzy również odczucia zapachowe mieli po drugiej stronie ekranu, ale na razie jeszcze nie mamy.
No. <laughs> No, specyficzny zapach.
Pachnie? Tak, no ładnie pachnie.
No.
<laughs> Dobrze, powiedz troszkę o producencie.
O producent, to kto produkuje że Romeo i Julietta, to jest firma Agrauxine, grupa Lesaffre. No Lesaffre jest międzynarodowa firma i oni produkują zdroże. No, oni mówią, że 30 do 35% zdroże stosowane dla chleb i tak dalej jest wyprodukowane przez firmę Lesaffre. To znaczy, że kiedy mówimy o zdroże, no oni wiedzą, o co chodzi. I Romeo ma teraz 15 lat, to był stosowany pierwszy raz 15 lat temu we Francji. To nie jest nowy produkt, było duże badanie, no oczywiście na francuski rynek, też w Stanach, w Niemczech, w Hiszpanii, we Włoszech, to jest, tak możemy powiedzieć, stary, stary, stary produkt. Julietta ma 5 lat i też stosujemy głównie we Francji, stosujemy głównie na truskawki. Mamy dużo mniej niż w Polsce, ale też stosujemy na truskawki, ale główny rynek to jest wino roślin, gdzie szara pleśń jest też problem.
I mączniak też jest problem.
I mączniak też jest problem, tak. Dawka wygląda trochę inaczej dla Romeo na wino roślin, ale dawka dla Julietta to jest cały czas 2,5 kg hektaru.
2,5 kilo Juliety, nieważne od gatunku.
Tak. Tak jest. Tak.
Czy truskawka, czy malina, czy borówka, to jest 2,5 kg.
Tak.
Właśnie, podkreślmy to, że jest to żywy organizm.
Żywy organizm.
Technologia stosowania musi być inna.
Tak, dokładnie. I też kiedy stosujemy Julietta, to jest głównie na owoc. No, to znaczy, to nie będę razem z Romeo, to jest głównie na owoc. Kiedy presja Julietta jest, kiedy presja szara pleśń jest wysoka, musimy stosować Julietta przed presją. To jest bardzo ważne. Dlaczego? Dlatego że Julietta kolonizuje truskawki czy malina. Jeśli Julietta jest na owoc, no szara pleśń nie powinno być na przykład. Co jest ciekawe dla Julietta, że ten Julietta jest już aktywny od 4 stopni do 40 stopni, kiedy szara pleśń jest aktywny do 15 stopni do 30 stopni.
Bardzo dobrze, Pierre, że to podkreśliłeś, że Julietta jest aktywna już od 4 stopni, dlatego że w technologii uprawy czy truskawki, czy maliny bywają takie okresy wczesnowiosenne, gdzie w zasadzie plantator nie ma możliwości albo zastosować jakiegoś zabiegu chemicznego, albo ze względu na zimno wiemy, że ten preparat chemiczny nie zaskutkuje, a wtedy Julietta już od 4 stopni sobie radzi.
Mhm. Mhm. Tak.
Dobrze, teraz Pierre, to jest organizm żywy, czyli rozumiem, że zabieg powinien być robiony w dużej wilgotności, tak? Czyli najlepiej wieczorem.
Najlepiej, no cały czas najlepsze wieczorem.
Rano jak zastosujemy, od razu będzie duża operacja słońca, to zawsze jest ryzyko, że ona nie zdąży zasiedlić.
Tak.
Powiedz mi, ile czasu potrzebują te mikroorganizmy, żeby dobrze zasiedlić rośliny?
No to będę dla Julietta, dlatego ten trzep jest bardzo ciekawy, to że to będę po godzina max. So, tak, tak.
Po godzinie. Jednej.
Jeśli mamy ten opakowanie, no ten opakowanie jest bardzo, bardzo twarde. Dlaczego jest twarde? Dlatego nie ma powietrza w środku. A kiedy będziemy otworzyć ten opakowanie, no to ten...
Opakowanie? Tak, to się rozsypie. To jest proszek. Ja tutaj pokazałem, to jest już zawiesina piękna, tak?
Tak, i to już będę troszkę aktywny. No.
Nam się ładnie rozpuściła, taka mleczna. Już w momencie rozpuszczenia już zaczyna się aktywować, tak?
Tak jest, tak. Dlatego co będę aktywować Julietta, to jest głównie woda, tak.
A czy potrzebuje jakichś dodatkowych pożywek typu aminokwasy czy coś?
No to jest pytanie też, zrobiliśmy kilka prób w tym roku w Polsce, aby sprawdzić. Aminokwasy możemy stosować z Julietą, to nie ma problemu. Każdy biostymulator, jeśli to jest aminokwasy, ekstrakt algi czy inna substancja organiczna, to nie ma problemu. Jeśli mówimy o nawozy dolistne, no to pytanie, jaki nawozy dolistne. Dlatego co jest napisane na etykiet o nawozy dolistne, no to nie jest w końcu, co jest w środku.
Znaczy, ja powiem tak, może tak będę troszkę bardziej okrutny, ale jeżeli inwestujemy już w taką technologię i stosujemy taki dobry preparat, uważajmy, żebyśmy nie unicestwili tych grzybów, a zatem nie dodajmy tutaj żadnych agresywnych nawozów, ani żadnych produktów, które mogą go unicestwić.
Tak.
Troszkę aminokwasu, pół kilograma aminokwasu sypkiego, którym również masz w ofercie, jak najbardziej w zupełności wystarczy i tyle, tak?
No. Tak, no. No, nic więcej, no.
Tak.
No.
Co jeszcze?
No to jeśli mówimy tak o mieszanki, tak, no to mówimy o mieszanki dla Romeo, że to jest bardzo proste, możemy stosować Romeo na każdy fungicidy czy insektycydy, nie ma problemu o tym. O Julietta to też nie jest tak super skomplikowane. Główny problem, który powinno być, to jest kiedy stosujemy na przykład boskalit, dawka 500 gramów hektar. Nawet nie wiem, czy ten produkt jest rejestrowany w Polsce, ale kiedy takie mieszanki, tak, substancja aktywna, ale to chodzi o dawkę gramów na kilogramów.
Tak, substancja aktywna jest w Polsce.
Kiedy to jest więcej niż 500, no nie polecamy, ale jeśli to jest produkt, który ma boskalit i strobiluryna, możemy stosować razem nawet.
Nawet z tym.
Nawet z Julietta to jest stabilny produkt i to nie ma problemu. Zrobiliśmy kilka prób i producent Agrauxine zrobił kilka prób we Francji, też zrobiliśmy kilka prób w Polsce. Fluopiram jest ok, fenprizamin jest też ok, feneksamid to też w porządku i fludoxinil to też w porządku. To znaczy, że uniwersalność mieszanki z Julietą, no to jest raczej dobrze, tak.
Bardzo dobrze, bo to czasami takie praktyczne niuanse w momencie, kiedy plantator zaczyna się zastanawiać, czy nam nie wydokoligować, no to ma jakoś tam wątpliwości.
Mhm.
A tak, jeżeli to udowodniliście, że nie ma problemu, no to jest tylko na plus, tak?
Tak. No. No, stosowanie tak.
Rozumiem, Pierre, że ta technologia, którąśmy w tym roku stosowali, zero pozostałości, będziemy kontynuować to w ramach projektu Berytech, zwalidujemy tą technologię i w przyszłym roku ja myślę, że już zastosujemy to, opublikujemy w postaci gotowego know-how, krok po kroku, jak tą technologię wdrożyć.
Tak jest, tak. No, mhm. Tak jest.
Pierre, tutaj na stoisku mamy dwa tylko Twoje produkty, ale tych produktów w portfolio masz znacznie więcej.
Tak. No mamy więcej, tak. Mamy 6 produktów, które są w fazie rejestracji. To jest główne biostymulatory teraz. No to jesteśmy w fazie rejestracji w Polsce jako stymulator wzrostu.
Też dodam, że bardzo interesujący ten biostymulator, tak? Mieliśmy okazję go w tym roku testować. Już mogę powiedzieć, że z utęsknieniem czekam, aż on będzie dostępny w sprzedaży.
No ale już mam nadzieję, że to będzie tak 2 miesiące, 3 miesiące i będę miał rejestrację. I tak, i też mamy adjuwanty od firmy Action Pain w ofercie. I polecamy ten adjuwanty również do Romeo czy do Julietta. Rozmawialiśmy o mieszanki z fungicidy czy nawozy dolistne, ale na przykład nie każdy adjuwant możemy stosować z Romeo i Julietta. To musi być terpenoligomer czy alkohol terpenowy. Na przykład jeśli mówimy o organosilikonie, no to nie jest możliwe, to jest możliwe stosować Romeo na przykład, ale Julietta na pewno to nie jest możliwe.
Czyli te właśnie organosilikonowe już są niebezpieczne dla organizmu żywego, który tworzy Julietę.
Tak jest. Tak.
Dobrze, Pierre, słuchaj, wiesz dobrze, co nas czeka w przyszłości w Polsce, jak i w całej Unii Europejskiej, czyli Zielony Ład.
Mhm. Tak, no.
My mówimy tu już plantatorom od tej chwili, bo to jest prawda okrutna, ale prawda bardzo taka znajoma już w Europie. Wywodzisz się z Francji i wiesz dobrze, że tam cała technologia ochrony roślin odchodzi od chemii i idzie w kierunku ochrony biologicznej.
Tak. No to jest kilka, nawet kilkanaście lat, że mówimy, że musimy stosować mniej chemia. Też mamy ten presję od supermarketu, że oni nie chcą produkt bez pozostałości, czy prawie bez pozostałości. Teraz mamy Unia, która dużo pracuje, że nie mamy tyle substancji aktywnej niż co było 2 lata temu nawet. Mankozeb, nie będę, no, być może na jagody to nie będę tak ciekawy, ale na 2 lata na pewno mankozeb nie będę na rynku. SDRI to też pod uwagą, że być może nie będę. Każdy azol, czyli difekonazol i tak dalej. To też jest pytanie i no, główne pytanie, że producenci, którzy mają, co zostaje główne, tak?
Właśnie, co zostaje? Powiedz mi, jak szybko ten proces eliminacji substancji aktywnych i przejścia na biologię, na ochronę biologiczną postępował we Francji?
No to było, na początek to było za szybko, tak? Dlatego stosujemy chemia, nawet Francja to też jest znane, że stosujemy nawet duża, duża ilości chemia i podczas 2 lata no to musimy stosować tylko biologiczny środek, no w ogóle to nie jest możliwe. No i potem było rozmowy z rządem, producenci, że potrzebujemy więcej czasu, tak? No i teraz tak, mamy taki, let's say, tak możemy powiedzieć, pół na pół, że stosujemy pół, tak.
Okres przejściowy. Tak. Ale rozumiem, że ta technologia, którą tworzymy, ta technologia zero pozostałości, to jest przyszłość, tak? I to prędzej czy później, bardziej prędzej niż później, nas wszystkich tutaj w Polsce czeka.
No na pewno to przeszło, dlatego w ogóle nie mamy wyboru, tak?
Tak.
Nie mamy wyboru.
Ja tutaj jeszcze poinformuję, że dzięki Pierre'owi zorganizujemy wykład specjalisty z Francji, który będzie dotyczył właśnie technologii zero pozostałości, w którym będziemy chcieli się przekonać, jak to u nich wyglądało, bo to nas czeka już lada moment i będziemy chcieli zasięgnąć informacji, z czym się ta technologia wiąże, natomiast jak poszukiwać tej optymalizacji.
Mhm. No.
I taki wykład już Pierre załatwiłeś.
Tak. No nie, ten facet to nie pracuje dla AS CROP, on będzie też porozmawiać prawdopodobnie o Julietta i Romeo, ale też na inne substancje aktywne, które są stosowane, dlatego nie jest tylko Romeo i Julietta na rynku.
Tak. Ale z tego, co mówiłeś, to jest specjalista wysokiej klasy, nawet gdzieś tam w organizacjach rządowych się udziela i doradza.
Tak. Tak.
Zapraszamy zatem Państwa na ten bardzo interesujący wykład o technologii stosowania produktów biologicznych. Dziękujemy serdecznie Pierre'owi za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję.
Wszystko ku chwale technologii jagodowej. No i oczywiście zapraszamy na pozostałe nasze wirtualne stoiska. Dziękuję serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję.